Cześć, pokażę Wam, w jaki sposób możliwie jak najkrócej napisać w Javie odliczanie do zera, na przykład od dziesięciu. I chciałbym od razu zaznaczyć, że to będzie bardzo krótki filmik oraz dla wielu z Was być może bezużyteczny, ale jednak jest pewną ciekawostką i może Was uczulić na pewne przykłady, które znajdziecie na przykład na kolokwiach. A więc chciałbym najpierw mieć pewną liczbę, która jest o, o jeden akurat większa od tej, której będę odliczał, czyli na przykład dziesiątka, więc będziemy szli dziewięć, osiem, siedem i tak dalej. I zrobię sobie pętlę while. W mojej pętli postawiam tego x i robię sobie taką ładną strzałeczkę, która idzie aż do zera, ponieważ to właśnie do zera odliczam. W kolejnej linii już tylko ups, wydrukuję wynik i zobaczę, jak to działa. Świetnie. Mam to, czego się spodziewałem, gdybym chciał odliczać od dziesięciu, oczywiście zwiększam x o jeden. Czy działa? Działa. Na co tu można się naciąć? Pojawia się kolokwium. Dostajecie taki przykład, oczywiście z tą spacją przed x-em i brakiem jej przy, przy znaku, e, równości i zastanawiacie się, jakiego operatora zapomnieliście, a był wymieniony na wykładzie. Haczyk polega na tym, że żadnego. Żeby to wszystko było czytelne, wystarczy przekształcić to w ten sposób i dopiero wtedy widzicie, że te dwa minusy to jest postdekrementacja, czyli zmniejszenie tego x o jeden po każdym wykonaniu się pętli, a ten znaczek to zwykły znak porównawczy, który sprawdza, czy x jest nadal większy od zera. Mam nadzieję, że Wam się tak naprawdę takie przykłady nie przydadzą, że nikt Wam nie będzie takich dawał na kolokwium, ale jednak warto to znać. Do zobaczenia.